Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Ty masz słowa życia wiecznego. W naszej refleksji punktem wyjścia niech będą słowa dzisiejszego śpiewu przed Ewangelią w niedzielnej liturgii Mszy Świętej. To słowa kogoś otwartego na Boże Słowo, otwartego, by słuchać tego, co Pan chce powiedzieć konkretnej osobie. Tak, bo Pan takie słowo, swoje słowo, kieruje do poszczególnych osób także. Pragnie, by każdy z jego uczniów był wsłuchany, zasłuchany w słowo, które on kieruje do niego osobiście. Dotyczy to na pewno sprawy powołania do bycia uczniem zaangażowanym, dającym świadectwo o Jezusie na drodze życia, o czym słyszymy także w dzisiejszej Ewangelii, gdzie albo Jezus zwraca się do konkretnej osoby z wezwaniem, zaproszeniem do pójścia za Nim, albo też konkretna osoba przychodzi do Jezusa i wyraża pragnienie podążania za Nim, dokądkolwiek On by miał się udać. Pan jednak kieruje swoje słowo do człowieka w innych sprawach, tematach, daje także odpowiedzi na ludzkie pytania, wątpliwości, modlitwy płynące z serca. Ale aby to słowo usłyszeć, trzeba stanąć przed Panem w tej postawie, o której nam mówi to dzisiejsze słowo wprowadzające nas do niedzielnej Ewangelii. W postawie zasłuchania. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Bądźmy otwarci na Boże Słowo. Bądźmy zasłuchani, aby przyjmować Jego Słowo skierowane do nas.